Każdy z nas na co dzień korzysta z energii w postaci prądu albo ogrzewając swój dom. Obecnie większość osób pozostaje jednak wyłącznie biernym konsumentem energii wyprodukowanej przez koncerny energetyczne i przesyłanej do ich domu lub miejsca pracy. Dzięki rozwojowi energetyki obywatelskiej może to się zmienić. Obywatele, samorządy, firmy czy organizacje społeczne, słowem wszyscy użytkownicy energii, dzięki odpowiednim systemom wsparcia mogą brać udział w produkcji energii odnawialnej, a także efektywnie zarządzać wykorzystywaną przez siebie energią i czerpać z tego zyski.
Żeby rozwijała się energetyka obywatelska, muszą zaistnieć sprzyjające warunki prawne i systemy wsparcia. Patrząc na naszą polską energetykę obecnie, warunki prawne zostały stworzone poprzez wprowadzenie instytucji prosumenta, czyli tego zwykłego Kowalskiego, który rozlicza się systemem opustowym. Później zostało to pojęcie rozszerzone o prosumenta biznesowego. W sposób prosumencki rozliczać się mogli wszyscy przedsiębiorcy, którzy zainstalowali urządzenia o mocy do 50 kW, ale prowadzili działalność gospodarczą, natomiast nie prowadzili jej zawodowo niejako, nie był to ich główny cel działalności. Istotnym przykładem to był program Mój Prąd, który spowodował powstanie w kraju co najmniej 240 tysięcy nowych instalacji fotowoltaicznych.
Z programu Mój Prąd skorzystał pan Kazimierz Sienkiewicz z Tomaszkowa pod Olsztynem.
Na razie się sprawdza, bo mamy za sobą okres letni, w czasie którego instalacja pracuje bardzo, bardzo dobrze. Moc instalacji wynosi około 5 kW, co rocznie ma dać prądu około 4,5 MWh. Do tej pory, czyli od 24 marca, wyprodukowała instalacja ponad 4 MWh prądu. To jest więcej niż zużyłem i zapasu na okres zimowy, czyli prądu oddanego do sieci, mam około 700 kWh. Za 2 miesiące, już dwa razy, płacę rachunek 24 zł, czyli 12 zł miesięcznie. Podczas gdy przed instalacją Za okres dwumiesięczny rachunki wahały się od 300 do 400 zł.
Koszt instalacji to 26 tysięcy, z tego dotacja z programu Mój Prąd wyniosła 5 tysięcy.
Mam nadzieję, że skorzystam również z odpisów podatkowych w rozliczeniu za ten rok kalendarzowy z programu termomodernizacji budynku.
Instalacja fotowoltaiczna jest dużym udogodnieniem przy posiadaniu auta hybrydowego.
W planie było takie powiększenie mocy tej instalacji, żeby można było wykorzystać energię elektryczną do poruszania się samochodem. Sprawiłem sobie samochód typu hybryda plug-in i do Olsztyna i z powrotem jeżdżę na prądzie ze słońca. Zasięg tylko na baterii, czyli tylko na prądzie tego samochodu producent podaje około 40-50. Latem przejeżdżam 32-33 km, teraz zimą 26-27.
Program Mój Prąd zakończył się w tym roku, ale Ministerstwo Klimatu zapowiada w przyszłym roku kontynuację rozszerzoną o stację ładowania pojazdów i system magazynowania energii. Na budowę instalacji fotowoltaicznych decydują się także spółki komunalne. W Iławie takie instalacje zamontowano na 6 stacjach uzdatniania wody.
Korzystaliśmy z pomocy doradców energetycznych z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie. Całkowita wartość inwestycji wynosi 614 819 zł. Z tego koszty kwalifikowane tego projektu wynoszą 585 tysięcy. Kwotę, jaką żeśmy uzyskali w ramach dofinansowania z województwa warmińsko-mazurskiego, wynosi 497 504 zł. Ponadto posiłkowaliśmy się też kredytem w wysokości 87 tysięcy. Kredyt ten żeśmy zaciągnęli w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie. Ogólna moc, jaka została zainstalowana na 6 stacjach uzdatniania wody, wynosi 162,24 kW. Pozwoli to zastąpić około 33% obecnego zapotrzebowania w energię elektryczną na tych 6 stacjach. Jest to też niewątpliwie oszczędność dla naszej spółki.
Aby zachęcić osoby fizyczne, wspólnoty, spółdzielnie mieszkaniowe, kościoły, związki wyznaniowe, spółki samorządowe czy jednostki samorządu terytorialnego, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wprowadził program Prosument.
Mówiąc o systemie prosumenckim, na początku należałoby wyjaśnić, kim w ogóle prosument jest. Otóż są to osoby fizyczne lub jednostki, które produkują energię elektryczną z odnawialnych źródeł. Taka energia produkowana jest w mikroinstalacji i wykorzystywana na potrzeby własne. Prosumenci mogą rozliczać się systemem opustów, który został wprowadzony nowelizacją ustawy o OZE. System ten polega na tym, że produkowana energia może być z sieci odbierana współczynnikami 1 do 0,7 lub 1 do 0,8. To zależy od grup prosumentów, którzy do tych współczynników przynależą. W przypadku instalacji o mocy od 0 do 10 kW ten współczynnik to 80% energii. Natomiast w przypadku instalacji o mocy powyżej 10 kW ten współczynnik równy jest 70% energii, która do sieci trafiła.
Prosumenci oprócz produkcji energii ze źródeł odnawialnych mają także możliwość jej magazynowania oraz odbierania z sieci.
Do lipca roku 2019 do grona prosumentów zaliczano wyłącznie osoby fizyczne, natomiast wspomniana już wcześniej nowelizacja ustawy o OZE dodała także do grona prosumentów prosumentów biznesowych.
Innym narzędziem w rozwoju energetyki obywatelskiej mogą okazać się tak zwane spółdzielnie energetyczne.
Jest to możliwość zrzeszenia się producentów i konsumentów energii na podstawie prawa spółdzielczego w grupę, która z jednej strony będzie produkować, inni natomiast będą tą energię odbierać. Spółdzielnia energetyczna jest pomyślana jako instytucja, która może zrzeszać do 999 podmiotów.
Państwo na różne sposoby stara się zachęcić obywateli do inwestowania w odnawialne źródła energii. Istotną rolę odgrywają w tym Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Ten olsztyński od lat wspiera przedsięwzięcia i inicjatywy służące środowisku Warmii i Mazur.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w Olsztynie realizuje wiele programów, zarówno dotacyjnych, pożyczkowych. Myślę, że jednym z takich głównych, dużych programów, na który chciałbym zwrócić uwagę, to jest program Czyste Powietrze, realizowany przez wszystkie fundusze wojewódzkie w Polsce od 2018 roku. Program ukierunkowany na wymianę źródeł ciepła w budynkach jednorodzinnych. Co istotne, program skierowany do osób fizycznych, czyli właścicieli domów jednorodzinnych. W programie chodzi o walkę z niską emisją, ale również zakres programu obejmuje pełną termomodernizację budynków, wymianę okien, wymianę drzwi, docieplenie ścian, stropów. Z programu Czyste Powietrze skorzystało około 7 tysięcy beneficjentów, to jest 7 tysięcy budynków jednorodzinnych. Łączna kwota dotacji to jest ponad 120 milionów złotych a także około 15 milionów pożyczek.
Kolejne programy, które realizuje Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie, to programy wspierające służby ratownicze, na przykład program Duży Strażak. Z tego projektu do ochotniczych straży pożarnych trafiły już 53 wozy bojowe.
Wojewódzki Fundusz realizuje też wiele innych programów. Mam tu na myśli programy skierowane do samorządów, na przykład program usuwania azbestu, także programy, które mają na celu walkę z suszą. Jest to program regeneracji gleb poprzez wapnowanie, a także program Moja Woda, czyli program skierowany do osób fizycznych, program tak zwanej małej retencji. Poza tym fundusz realizował w tym trudnym roku szereg programów z zakresu edukacji ekologicznej, także programy skierowane do państwowych jednostek budżetowych, które też wspieramy. Mówię tutaj o WIOŚ-u, RDOŚ-u, Sanepidzie. Jak wiadomo, Sanepid przechodzi teraz naprawdę trudny czas.
Większość z tych programów będzie miała kontynuację w roku przyszłym. Powstaną także nowe. A wszystko po to, aby zmieniać postawy, edukować i ograniczyć negatywne działanie człowieka na środowisko naturalne.